No, przyjechaliśmy odwiedzić miejsce wybudzenia Janka, które było 5 lat temu, 10 lipca.
Mieliśmy odwiedzić. No. No.
No i chcieliśmy po prostu zmotywować pacjentów do dalszej walki, bo warto walczyć, tym bardziej, że jesteście w super miejscu.
No, dzieci. No. No.
No, wróciły wspomnienia, <laughs> wróciły.
No, już sobie wspomnienia.
Adrenalina jest. <laughs> Tym bardziej, że odwiedziliśmy pokój Janka, w którym pokoju przebywał.
No.
No i został wybudzony. Ja to tak odczuwam, że Janek jakby, gdy trafiliśmy to tu, Janek był całkiem inny. Był gdzieś tam daleko za nami.
No.
I jak widziałam po Janku, jak pracował, ciężko pracował, rehabilitował się, bardzo ciężko, bardzo ciężko pracował.
No, żeby udzić, no.
No ale dzięki fajnemu rehabilitantowi wypracował to, co jest.
To co mam, no.
Że stanął na nogi. No, powiedziane było, że Janek wyjdzie na nogach i wyszedł na nogach stąd.
Wyszedłem, no.
<laughs>
No, to było ciężko.
No, było bardzo ciężko, bardzo ciężko. Janek miał prężenie mięśni, także przeżywał to bardzo, bolało go to bardzo.
Dalej boli.
Niektóre rzeczy no dalej bolą, bo niestety jeszcze zostały ta spastyka nóg, niedowład właśnie rąk i nóg zostało to, no ale to jest jeszcze do wypracowania nad nami.
No. No prawo jazdy nie mogę. No.
No i tyle.
Ale żyję. To dopiero po tym, jakby po wypadku. Ja rozumiem, na czym polega życie. Na razie walka jest. No. I nie wolno się łatwo poddawać.
I przede walczcie nadal o te nasze dzieci, bo bardzo warto walczyć, pomimo tego, że jest ciężko, bo jest bardzo ciężko i odległości od domu, ale nie zważajcie na to, bo najważniejsze są dzieci i wasz upór i przede wszystkim no, matczyne serce walcz.
No. No ja sam wiem o tym. Ale warto. No. No. Dziękuję. Jest dla mnie najważniejsze. No. No ja wiem po sobie, co mi to dało.